Siemanko, dzisiaj nagram sobie taki drugi odcinek zapasowy, widzowie. Dokładnie tak, widzowie. I to będzie za kolejny odcinek z fabuły, widzowie. Zobaczcie, jesteśmy właśnie tutaj za fabule i jesteśmy z Michaelem. Więc widzowie, zaczynamy sobie kolejną, widzę, tej misję, zobaczcie sobie. No jest tutaj ta misyjka, widzę, jestem cały zespocony, bo przed chwilą nagrywce, widzowie. No ale widzowie, no co no, zdarza się, widzowie. Cyk, okej. Cyk, dobra. Okej. No i tutaj się coś dzieje, tutaj są takie, widzowie, niestety malutkie przekleństwa, tak samo jak widzę w GTA San Andreas, widzowie, nie reagujcie na to. No i widzowie, lecimy, widzowie, tutaj mają Jimmy, widzowie. Oj, czy to będzie misja z tym jachtem? Tylko nie jacht, o nie, to jest misja z jachtem. Rena teraz zmieni z Amandy i dla siebie samego, widzowie. Ale się zrobiło niefajnie. Aha, ktoś idzie z nami, Franklin idzie z nami właśnie, dobra, kojarzyłem się tutaj. Przecież Franklin z nami też będzie wskakiwał tam, gdzie Franklin będzie mi nie wskakiwać, ale Franklin będzie wskakiwał na, widzowie, ten jacht. Więc w momencie widziałem, że króciutko tutaj, o, cyk, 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 jeszcze teraz możemy sobie po drodze też iść do Ammunition, zależy od tego, ile mamy kasy. Ej, no mamy dużo. A my jesteśmy Mike'im. My jesteśmy Mike'im, no to jednak nie mamy aż tak dużo. Myślałem, że to Franklin za tyle dostał. A ja tam widzę w daleka widziałem Ammunition, widzowie. Patrzcie, to jest Ammunition. Jedziemy do tego Ammunition, widzowie. Jeszcze lepiej widać. Mogę się zaraz że zatrzymać i sobie broń kupić jakąś, widzę, obrabować przy okazji cały sklepik. Lecimy, widzowie. To jest już zabezpieczenie, więc to już nie powinno być ze dodatkowych, widzowie, typków. Nie będzie już tego ze samego co było. Ale widzę, to jest Ammunition, zobaczcie, zalemy sobie. To mam nadzieję, że to nie jest jakieś na czas, widzowie. Okej. Okej, no i sobie może coś zakupimy sobie z Ammunition, zobaczcie sobie. No i sobie zaprzęgniemy jeszcze jakąś tę broń. Okej. I to możemy sobie tutaj jeszcze kupić jakiegoś fajnego, widzowie. A no nic takiego nie możemy sobie kupić. Myślałem sobie, że sobie odblokujemy, widzowie. Ale mi najbardziej się podobał, widzę, SMG, bo on był, widzę, 3 razy lepszy, albo taki owce. Karabinek szturmowy sobie wydamy. I on będzie mieć latarkę. I on, widzę, będzie mieć powiększony magazynek. I on, widzę, będzie mieć luksusowe... Nie no, żartuję. Nie luksusowe zrobienie. Ale taką lunetę sobie jeszcze, widzę, weźmiemy i uchwyt. A, już nawet nie stać. No dobra, mamy naboje za 36. No i to widzę, o tym, widzę, sądzicie. Bardzo ładnie tutaj widzę pięknie obudowany karabinek, który, widzowie, posiada wiele rzeczy. Widzę, gdzie on jest. Karabin szturmowy. O, latarka, powiększony magazynek i luneta. No i to się nazywa, zobaczcie, tak jakby to tak dla widzowie nauki, widzowie, pokażę wam coś, zobaczcie. Karabin szturmowy, latarkę włączę.
Sam nie wiem, po jakim widzę klawiszu, lol. Ale widzę, możemy sobie za to widzę tutaj jak najszybciej zaobrabować sobie ammunition. Mam tylko, że to nie są jakieś gliny, że jak zdobędziemy glinę, albo mamy tutaj zablokowane gliny, nie wiem. Ale no, przydałoby się, żebym nie miał glin. Ale wiadomo, jak to w życiu jest. Na pewno będę mieć za policję na karku. Dobra, zabierzmy sobie jeszcze tutaj za drugą kasiorę, widzowie. Cyk. Czy coś w ogóle było? Tutaj nic nie ma w tym. Nie, ej, tutaj nic nie ma. O nie, jeszcze mam te gliny, widzowie. Kurczę, trochę źle, widzowie. Bo nic nie było, a tak ale mam jednocześnie gliny. No, trochę źle. Ja myślę, że chociaż nas może widzę nie zgubię, bo znaczy, że jesteśmy za taką ikonką, widzowie. A jeszcze tak wam przy okazji powiem, że jesteśmy taką ikonką. To nie powinna nas widzę policja zauważyć, bo też właśnie jesteśmy, jak zresztą widać pewnie za szyci, widzowie. Ale my widzę, udajemy się tam, gdzie my widzę się udawaliśmy, bo właśnie gdzieś tam się udawaliśmy, widzowie. Tak więc widzę, tam będzie jacht. Weź jakby jak widzę aktywował się za późno, czy coś w tym stylu, widzowie. Ja widzę, jadę tam w stronę jachtu aktualnie, widzowie. Jadę dobrze, widzę, mam nadzieję, że nie przeciwnie, ale powinienem dobrze jechać. No i dobra, czekam aż tutaj zgubi widzę policja. No i co, widzowie, już jesteśmy tam. Za chwilę będziemy tam, gdzie mieliśmy być, widzowie. O, patrzcie, mamy tam, widzę, jak widzicie, mówiłem właśnie, że przy okazji na stroną jechaliśmy. No ale widzę, jak tak nam się teraz dopiero aktywuje, chciałem zobaczyć, czy by na przykład ciekawe, czy by przejeżdżał jacht. Albo czy by coś na przykład ktoś powiedział. Normalnie patrzcie, że będzie przejeżdżał tutaj za jacht. Ale ja zastąpiłem jak od drugiej strony. Eha. No to super, jeszcze się załadowała scenka z jachtem akurat wtedy, kiedy ja się zatrzymałem. Przez to no trochę słabo, bo trochę mam mniej czasu. Ej, a ja jestem teraz za Michaelem, czy mam... Jaką w ogóle Michael ma zdolność specjalną? Nie wiem, nie widać. Mogę zrobić tylko otrąbić, widzowie. Ej, ale dobra, czy mamy jakiś plan? No, mamy plan, ale i tak ten plan się widzę niestety nie uda. Dobra, widzę, jeszcze sobie przygotuję broń. My tutaj możemy mieć swoją ulubioną broń. Nie mamy tutaj pukawka, pukawka jest lepsza. Pukawka jest dużo lepsza, widzę, od pistoletu. Jeszcze jakiś klasyczny pistolet to już w ogóle. Pistolet, widzę, mamy. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Franklin skacz, Franklin skacz. Dobra, skoczył. Okej, teraz będziemy prawdopodobnie za chwilę musieli zastrzelić ze złodzieja, aby włączyć ze kamerę filmową. No tak. Spadaj ty typie! Teraz musimy zastrzelić tego złodzieja, widzowie. A nie, dobra, to jednak nie jestem do zastrzelenia. Za chwilę tak on będzie musiał zastrzelić jakiegoś złodzieja. Okej, on ten się jeszcze mówi, broni. Okej, widzowie, już go zastrzeliwujemy, zobaczcie, widzowie. To nie będzie za zastrzel złodzieja, tak jest jeszcze za złodzieja. Udało nam się za zastrzel. Ja nawet nie wiem, czy był napis zastrzel złodzieja, ale tak szybko, widzowie. To był złodziej? Chyba to był złodziej, bo już jest ściga jacht.
Nie wiem, widzowie, nie wiem, czy to był zeza czy złodzieja. O, patrzcie, widzowie, no i co wy tutaj gadacie? Jak to nie da się dogonić i jak to nie da się wyminąć? Ale wy skamujecie, widzowie, przecież jak na luzie da się, nawet bez umiejętności specjalnej wy. Patrzcie, to jest zehumany laps, nie widzę, myślałem, że to jest jakieś coś zehumane. Aha, no super, jakiś pet. Wiecie, ile razy widzę pet spowodował, że zginąłem? Albo wiecie, ile razy pet spowodował, że się obciążyłem? Tyle razy widzę było tych złych momentów, kiedy widzę pet spowodował, że mi się coś nie udało, widzowie. Naprawdę, to jest po prostu koszmar z tymi petami, naprawdę. Cyk. Dawaj, skacz, skacz, skacz. Dobra, perfekcyjnie, płynnie widzę poszedł. Cyk. Jak to się udało, teraz tylko widzę, gdzieś to była moja najtrudniejsza misja w ogóle, co w ogóle w całym GTA, wiecie za tym? Kiedy to dla mnie była najtrudniejsza misja. Dobra, widzowie. Gonimy jacht. Okej. Dawaj, dawaj. Skacz, skacz, skacz. Okej, zaskoczył. No i teraz tutaj będziemy mogli sobie tak naprawdę zawrócić sobie. Dobra, teraz się nam zepsuje, więc coś zawracamy. Tak, o, zobaczcie sobie. Cyk. O Boże, nam spowolniło w tym. W auto nam spowolniło strasznie sobie. Okej. Cyk. Siup. No i zejdziemy niestety bardzo, widzę, tak bardzo widzę wolno, na serio, zejdziemy giga wolno, widzowie. Niestety, widzowie. No i coś na to widzę nie bardzo, jakbyśmy widzę zwalili misję, to by wtedy jeszcze widzę wolniej jechał. Więc no tak nawet może trochę dobrze. Znaczy jakbyśmy mieli jeszcze wylupowaną tą prędkość, to byłoby dobrze. Jak widzicie, to jest i widzicie dźwięk tylko MP3, ten brrr, bo tak się nigdy widzę nie odwala w GTA. Pyk. Okej, tutaj cały czas sobie jedziemy. Stop. I teraz widzę, mam tutaj taki pomysł, widzowie, bo ja zawsze go używam, znaczy widzę, nie zawsze mi się udaje, mam nadzieję, że to mi się udało przy was, widzowie. A ja sobie widzę pomysł z tą wyskocznią, widzowie, patrzcie, ja zaraz zresztą pokażę, o co mi chodzi. Chodzi mi o taką wyskocznię, co jest, o, tam już nawet ją widać sobie. To jest taka, widzę, wyskocznia, która nam by, widzę, bardzo, widzę, pomogła. Ona tam jest, widzowie, tylko że nam tutaj pedy, widzę, przeszkadzają. Nie, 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 nie! Okej, jakoś nam się, widzę, magicznie udało dostać się tutaj. Przyznam wam, że widzę, naprawdę nie mam, widzowie, takiego czegoś, że mi się auto naprawia, widzowie, coś sensu, albo że anti-explosive. Nie mam takiego czegoś. Po prostu miałem, widzę, gigafata, że nie było łomotów, widzowie. Więc już tutaj sobie idziemy i przy okazji jej trochę to auto dorobimy, jak będziemy mieli kasę. Ej, no nie mamy zbytnio kasy. Dobra, widzowie. Jeszcze tutaj właśnie będzie misja, żeby dotrzeć tym nowym autem po zmianie w Los Santos Customs, się zrobię na nowe. Cyk, okej. Tak, dam sobie radę. Teraz będzie Los Santos. Tak, Los Santos Customs. I teraz będzie, ja tutaj zawsze zapamiętam, że wychodziłem. Dobra, teraz już to będzie normalny Los Santos Customs. Cyk. I tutaj mamy Ubermacht, a to akurat zawsze jest Ubermacht. Ubermacht zawsze to jest, ale zobaczcie, naprawię na karoserię. No i super, sobie. Dostaliśmy za pieniądze na tuning.
Ale nie, ja widzę, nie chcę dać tego na tuning, walić ten tuning. To mi za tuning jest, ciągle sobie za to wszystko kupić seta. Jeszcze przecież miałem 2, 2, 3, a teraz jakby dostałem za darmo dwa tysiaki. Ale po co mi tuningować? Po co mi tuningować to auto? Naprawdę, widzowie. Dobra. Mam teraz 2639, a mieliśmy chyba N639 albo 239. Dobra, to nieważne, lecimy, widzowie. Ale mi jest gorąco. Ale mi, widzowie, jest gorąco. Jest tak gorąco, widzę, w tym domu, naprawdę, widzę, mi jest tak gorąco. Napiszcie, jak widzę, u was jest w komentarzach, jeżeli w ogóle ktoś dotrwał do tego momentu. Mam nadzieję, że ktoś z was dotrwał. Widzowie, napiszcie w komentarzach, proszę was, naprawdę, widzowie. Jeżeli chcecie, widzę, to też widzę, znaczy nie, jeżeli chcecie, tylko naprawdę, widzowie, nagrywał z GTA 6 i będę, widzę, ja sobie już tam ściągnę z menu, jak w ogóle będzie tam menu, bo może być jakiś tam, widzę, inny trailer, nie wiem. Ale widzę, ściągnę od razu, a jak nie uda mi się ściągnąć, to będę mieć to głęboko gdzieś. Ale po prostu widzę sobie fabułę, będę jedną z pierwszych osób, tym bardziej, że GTA ma wyjść na Xboxa właśnie, widzowie, jeszcze też, więc super. Chyba się taka się odwaliło w tym momencie. No i co? Jedziemy. Jedziemy tutaj sobie cały czas. Się gorąco, widzowie, się zrobiło. Łocie panie, jak gorąco. Łocie panie go... Chodź tutaj. Chodź tutaj, chodź tutaj, typie, chodź tutaj, typie, chodź tutaj, typie. Dobra. Widzowie, będziemy sobie musieli prawdopodobnie zrobić tą nudną, widzę, misję z Tonią, widzowie. Ale myślę, że teraz przyświstujemy w tym momencie sobie, o, na te, teraz się, widzę, będziemy robić ze wszystkie misje, pamiętajcie, to jest nieznajomych, tylko że ja zrobię te misje nieznajomych wszystkie, widzowie, na końcu, widzowie, na końcu, jak się przejdziemy ze całą fabułę, wtedy zacznę robić po prostu misje nieznajomych i dziwaków, ale akurat nic to niestety będę musiał zrobić, no nie mam wyjścia, widzowie. No i to udało nam się zobaczyć, że mam nawet nowy kontakt teraz. Zobaczymy, jak nam to poszło. Tak, ale mogą rozwiązać, ale widzowie, już tak skipnąłem. No i dobra, co my tutaj mamy? No i tutaj mamy, zobaczyć, brązowy. Ojej, widzicie, widzę, mówiłem. Zobaczcie, widzowie! Mówiłem! Przez peda! Gdyby nie ped, to byśmy mieli szary. Gdyby nie ten pet! Ja nie draśnięcia też zapomniałem o tym, że przecież ani draśnięcie miałem zrobić. Błyskawiczny chwyt bym zrobił, gdyby nie ten pet, co mi wtedy to auto zwalił, bo byłem blisko Jimmy'ego. Ale się odwaliło. Ale się odwaliło. Słabo idzie, słabo idzie, bardzo słabo idzie. Musimy następnym razem naprawdę się poprawić, bo jest słabo, naprawdę. Dobra. To coraz to gorzej nam idą te misje. Sprawdzenie Bilera 10.3. Komplikacje, widzowie, to jest to co? Okej. Teraz jesteśmy jako ten. No i niestety, teraz musimy robić jako ten nudny, widzowie.
Jako ten, widzowie, nudny, boring Tonia, widzowie, boring Tonia teraz będzie, widzowie. Boring Tonia, mogę na naprawdę puścić może 16, o wiem, puszczę wam przyspieszenie o 16 tych, bo nie chcę, żebyście po prostu widzieli, jak robię to misję z Tonią może. Bo ta Tonia, widzę, misja jest giga nudna. Dobra, słuchaj, były jak... No i teraz on się, widzę, wkurzył, na to nie pominę tej rozmowy. Widzisz, gość postawił mi pistolet do głowy. I on tutaj przyjąć kulę. On wolał, żeby Franklin przyjął koło i żeby przyjął kulę, czyli postrzał bullet z pistoletu. Czyli tak naprawdę on był chciwy, bo on chciał tylko pieniędzy od Franklina, mimo to, że go dał i jako Employee of the Month, to i tak no, co się stało, widzowie. Niestety, no taki pracownik miesiąca był, ale Michael mu przyłożył lufę. O, witaj. Witaj, szanowny państwie. Chciałbym ci powiedzieć, że muszę okraść ciebie z auta. Puu! Giniesz w tym momencie, giniesz, rozumiesz, giniesz, nie ma pytań co do ciebie, po prostu giniesz. No masek. Jedziemy, widzowie. Tak, cyk, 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 cyk. Oj, nie, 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 nie. Z takim autem też właśnie to można zginąć, bo jest ono, widzę, bardzo szybkie. Ale widzę, zobaczmy, czy po prostu nie mamy przypadkiem jakiegoś ammunition. O, no ej, tu mamy jakieś za ammunition. A to musiało boleć. I to tak nawet nie lekko, lecz bardzo. Dobra. Jaka scenka Fabiowi się załadowała. Lecz nie lekko, ale bardzo. Znaczy, teraz już tak to zmieniłem, bo było inaczej, ale nieważne. Hejku, może ty... Co? A jeszcze bagera znaleźliśmy u twojej ciotki. Jakiego bagera? A, może chodzi mu o to auto, widzowie, może właśnie, bo to białe auto to Franklina było auto, które po prostu on nie kupił, tylko podwinięto mu to auto. Właśnie też tak mogłoby być, na przykład takie auteczko mu tutaj wleciało. Ale bo jesteśmy już pod centrum Ammunition. Mamy ze 200 HP-ków, więc powinno być łatwiej. Ja i komputery HP-ków, mamy więcej HP-ków, tak się nie mówi, panie tutaj Fabietto, widzowie. Sobie zakupimy jakąś broń, tutaj widzę jakieś pistole są. Okej, mamy trochę tego jeszcze broni. Ile mamy tutaj jeszcze za rzeczy? Możemy mieć ten drogi kastet. Cyk. Okej. Nie stać już na zdrowie. Teraz sobie zakupimy do tej broni naszej kochanej, karabina szturmowego. Kupimy sobie tutaj za powiększony magazyn. Okej, widzowie, mamy uchwyt, widzowie, teraz. Latarkę już nas nie jest trzeba, że mamy 18, ja cię kręcę. Dobra. Teraz my jak najszybciej tutaj obrabowujemy ten sklep. Cyk. I uwaga.
I uwaga, no już tylko czekam, aż będę mógł zaobrabować ten sklep. Muszę tylko teraz tak jakoś go dobrze zaskoczyć. I uwaga, i uwaga, zobaczcie, że on czasami wyjmuje broń, ale my go ostrzeliwujemy w tym momencie. Aha, oni się zestrzelają przeciwko sobie? To było ciekawe, widzowie. Tak, jak widać, ma widzę chyba słabsze zdolności do strzelania. Okej, czy to jest jakaś jedna broń? Mamy tutaj jakąś za jedną broń. Ale musimy szybko widzę spadać, bo strasznie nam widzę teraz wyjątkowo długo zleciało to wszystko. Bo musimy to obrabować. No dawaj, rabuj, rabuj. Rabujemy, widzowie, rabujemy. Cyk, okej. Teraz tutaj jeszcze tylko obrabujemy. Gdzie jest policja? Gdzieś daleko czy blisko? Nie wiem, widzowie, nie obchodzi mnie to teraz. Muszę spadać. Łocie panie! Już mnie ostrzeliwuje policja! Nie, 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 nie! Ostrzeliwują mnie policja! Ostrzeliwuje mnie policja! Nie! Dlaczego mi auto nie steruje? Autem nie mogę się ruszyć! Autem nie mogę się ruszyć! Autem nie mogłem się ruszyć! O mój Boże! O mój Boże! Prawie bym widzę nie uciekł! Autem nie mogłem się widzę ruszyć! Co się odwaliło, ludzie? Dobra, jestem. Na szczęście widzę, mieliśmy akurat tej farta giga. Udało nam się zwiać. Udało nam się widzę na szczęście Boże zwiać. Dobra. Co by się powiedzieli, jakbyśmy jeszcze za drugi sklep obrabowali? Nie, już wolę nie. Tym bardziej, że mam za jednego policjanta na karku, niestety, widzowie. Ale sobie to teraz znaczy jako za cel, widzowie. Obiorę sobie za ten sklepik za cel. Cyk. Okej. Ammunition jako za cel, widzowie. Teraz akurat widzę, nie mogę niestety. Okej, może lepiej już zawróćmy. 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 Cyk. Okej, ale widzicie, że możemy w taki sposób obrabować sklep. Ile mamy? 199, mieliśmy nawet mniej, więc no bardzo dużo żeśmy zyskali. Jeszcze zyskaliśmy jakąś losową broń, której nawet nie znam. Ale mi coś strzelanie nie działa za bardzo. A, no teraz to normalne, że mi nie działa, bo mnie policja cały czas widzi. No bo muszę jakoś od tej policji zwiać to szybko. I to szybko muszę zwiać. Bez krucho. Właśnie taka seria właśnie tutaj u nas będzie bardzo dynamiczna. Będziemy cały czas rabować sklepy. Czasami poniesiemy klęskę, lecz czasami wręcz przeciwnie. Dobra, widzowie. Okej, więc lecimy sobie tutaj, widzowie. Akurat czasem się tutaj cały czas upieka. Okej, to nam się teraz zeschyla. Idealnie by było, jakby nam się udało teraz tą glinę zgubić. Idealnie by było, bo tam jest sobie obok. Zobaczcie, do kolejny ammunition.
Okej, bo już jesteśmy wolni. Nie, jeszcze nie do końca widzowie. O! Czekajcie, bo tam jest za policja gdzieś daleko jedzie. Boję się, że ona może akurat tutaj skręcić. Nie, jestem otoczony. Jestem otoczony, schylam się. No jak oni mnie zauważyli, ludzie? Ja się schyliłem! Ej, ale pech sobie się odwalił. Ej, pecha mieliśmy, teraz akurat mieliśmy giga pecha. W porównaniu do innych rzeczy mieliśmy teraz giga, giga pecha, widzowie. Bo nas akurat policja otoczyła, ale widzę pech, ale mieliśmy widzę giga pecha, widzowie. Co, widzowie, tutaj się odwaliło w tym momencie. Jeszcze mi tej pet. I znowu przez peda widzę, zaraz nas policja złapie. No i widzę, przez peda nas policja odgubiła, widzowie, przez peda. Bo nam widzę ciężarówka wjechała przed ten celownik. Dobra. Czas nas widzę przez tutaj cały czas nas tutaj widzi policja, ale się głupio widzę odwaliło z tą policją teraz. Niestety teraz musimy dzięki tego niestety uciekać dwa razy dłużej, a normalnie byśmy już uciekli. To by się zapowiedzieli o tym Los Santos Customs teraz. Jakby mi się dało tak do Los Santos Customs tak pojechać, o. Chociaż tak nic się by dało, bo i tak, nie, tak nasze auto nie będzie niestety. Czyli my będziemy mieć szczęście czy pecha? Znowu mamy pecha! Ej nie, teraz ewidentnie mamy pecha. Policja nas widzi, a byśmy dosłownie sekundę mogli uciec. Mieliśmy takiego farta, teraz mamy pecha w tym. Dobra, po prostu walić to. Skoro mamy pecha, to sobie pojedziemy jak najszybciej już w góry i po prostu zgubimy tą policję na hita, no chyba że nam jakoś magicznie trzy gwiazdki przez pecha przyjdą. W co wątpię, widzowie. No trochę nam się teraz przypeszyło, bo było lepiej, było dużo lepiej. Udało nam się uciekać, a teraz w ostatniej chwili nas policja zauważyła, jeszcze ma nas na karku, pewnie nam się nie uda uciec. Czy uda nam się uciec od tej policji, co jest za nami? Nie wiem. Ale widzę, mamy umiejętność specjalną. Jakim jesteśmy teraz osobą, widzowie? Franklinem, no tak. Nie wiem, czy w ogóle Majki ma jakąś umiejętność specjalną, bo Majki ma tylko spowalnianie. Co jest no trochę niefajne. A Trevor ma z kolei nieśmiertelność, znaczy spowalnianie właśnie jest potrzebne właśnie, ale... Dobra, nieważne. Zgubiliśmy glinę? Nie, zgubiliśmy, a pewnie znowu nas otoczą, znając życie. Jeżeli tak, to się giga poirytuje. Teraz już nawet nie możemy się schować, widzowie. Oj, są tutaj. I teraz pewnie nam się policja przed oczami pojawi, tak? Nie, bo już się widzę, żeśmy zgubili. Mamy widzę 200, mamy widzę 900 metrów, abyśmy widzę mieli 100, gdybyśmy teraz nam się tam udało dojść. Przy okazji możemy obrobić nawet fryzjera. Chociaż czy fryzjer ma kasę też, nie wiem. Ale widzę, lecimy do fryzjera. Chociaż i tak pewnie nam się nie uda, no jeszcze nawet bo ze fryzjera to zrobimy. Idziemy do fryzjera. Pewnie teraz będziemy mieć taką początkową, no właśnie, scenkę. Cyk. No i tutaj jest jakaś kasa, bo ja tutaj muszę naprawdę wiedzieć, czy to jest jakaś kasa. Łe, tutaj to nie ma kasy. A nie, dobra, jednak jest kasa. To jednak się opłaca tutaj obrabować bank. No to robimy to, widzowie. Obrabujemy sobie w tym momencie ten sklep. Wjeżdżam na chatę, proszę się zatrzymać, proszę dawać mi pieniądze. Nic nie robisz? No to po tobie. Okej. Okej. Kasiora to jest. Ale taka jakaś nierozwijalna ta kasiora jest.
To jest beznadziejne, już nigdy nie będę obrabowywał fryzjera. Tutaj nic nie ma. Tutaj nie ma ani kasy, ani niczego w pobliżu. Okej, ukradliśmy im kara. Okej. Nie, i tak nam teraz ta się nic nie da niestety, bo tutaj jesteśmy w aucie i jeszcze policja nas widzi. Więc zrobię, jedziemy sobie teraz dalej. Ale jedziemy sobie oczywiście w stronę The Ammunition. To co, dlaczego nas po prostu zaczęło być widać? No super, no i wjechał nam akurat idealnie. No i pewnie nie uda mi się przed nim uciec. No i otoczono mnie, otoczono mnie. Czy mi się uda? Czy mi się uda? Czy mi się uda? Czy mi się uda? Udało mi się, czy nie? Udało mi się. Udało chyba mi się. Czekajcie. Ale to się odwraca. Za dużo policji, jak na dwie gwiazdki, to jest tutaj całkiem dużo. Bo aż 3. Oj, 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 teraz 4 nawet by były. Ale dobra, chyba na luzie zgubimy tak, dlatego żeśmy pieniądze zdobyli z tego. Ja myślałem, że my z tego, wiecie, zdobędziemy kasiorę jak ze wszystkich sklepów, a tutaj ten fryzjer to była porażka druga. Dobra, cyk. Czy ten nas... Dobra, zgubili. S, zgubiono, zgubiono nas. Pewnie zaraz znikną sygnały. Znaczy, że policja zniknie. O, no i dobra, zniknęła. Jedziemy, widzowie. Obrabować tutaj nasze ammunition kolejne, widzowie. To już razem bez tych osób, co są tam, bo tam już nie jest ammunition ze strzelnicą. Tylko jest to po prostu normalne widzę ammunition. Takie klasyczne, widzowie. Więc to już może widzę zrobimy kolejną misję już w kolejnym widzę odcineczku. Bo szczerze mówiąc, to no trochę ten odcinek nam zleciał, widzowie. Dobra, widzowie, a pamiętam sobie ostatni za sklep. No i dobra, tu jest ammunition, mamy pieniądze, żeby coś kupić. No nie za bardzo, dobra, walić to. Już od razu zrobimy na nich atak, nawet bez kupowania. Po prostu robimy na nich atak, napad. Cyk, okej. Mam nadzieję, że jak najpóźniej raz zacznie ścigać policja, bo jak tak to super. Tylko kurczę, by zrobić się jeszcze za auto, dobra, to jest auto, powinno zaparkować. Czy to jest jakiś pan ze strzelnicą? Nie, to jest pan, co sobie tylko patrzy telefon. Puh! Okej, zastrzeliłem tego pana. Tam jest jakiś pokój, ale on jest pusty, widzowie. Ej, dobra, jeszcze jest dobrze, jeszcze nie mamy tutaj tego. Czy moglibyśmy to walnąć jakoś w trochę inny sposób? Nie, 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 nie mogę strzelać, nie mogę w ogóle strzelać, jestem ściśnięty. Dobra, mamy to. Kurczę, dobrze by było, jakby nam nawet policja nie wskoczyła na konto, no ale wskoczyła nam niestety policja na konto. A ty w ogóle nic nie będę robiła. Słabo, słaby bardzo łup. Słaby bardzo łup, nie podobał mi się ten łup. Dobra, mamy to widzowie, ale ten nawet policja nie zaczęła widzieć, więc szybciutko się widzowie przed tą policją skryjemy, widzowie.
Teraz no możemy widzę skoczyć innym auto, bo tak nas widzę słabo goni policja, że tak nic nas nie goni. Więc możemy sobie jakieś auto wziąć. Okej, bo też nas powolutku zaczyna ta policja dogoniać. To jesteśmy za giga, no to już nic się nie dzieje. Oj, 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 ale by mogło się stać, jakbyśmy widzowie jeszcze byli bardziej widziani, za chwilę jakbyśmy minęli, to byśmy już byli zobaczeni. Ale tak jesteśmy bardzo zaszyci i widzowie nic się nam nie stanie. Jeśli to się tak schylać, to jeszcze lepiej dla nas. No i dobra. Oj, tam jakiś policjant, ale to słabo. Słaby ten policjant, nic nam nie zrobi, widzowie. Ale tak dla zapasu widzę, pojedziemy sobie na drugą stronę. No, więc tylko to się dzieje, kończyć za odcinek, pamiętajcie o zasubskrybowaniu, godziny 7 filmików, 8 będziemy kończyć ten odcinek. No, więc tylko to się do widzenka, widzowie, my gubimy tutaj sobie za pościg. Tutaj są jakieś za auta jadą. No i zgubiliśmy pościg, no. Więc tylko tam się dzisiaj widzowie, my tutaj się przenosimy na pas. To w ogóle jest jakaś droga, widzowie. Zaraz zobaczymy, co to jest za droga. Nie wiem, ale widzowie, tylko tam chciałem powiedzieć, że pamiętajcie o zasubskrybowaniu, o załapkowaniu tego filmu, ale też i o napisaniu za komentarza, a my właśnie zapisujemy sobie gierę, bo nawet żeśmy jeszcze sobie jej nie zapisali w tych misjach. Ojciec i syn mamy teraz, bo zrobiliśmy w ogóle jakąś misję tak naprawdę. My nie zrobiliśmy żadnej misji. A, bo my, okej, dobra, już rozumiem, okej, już nieważne, zrobiliśmy jedną misję. No, więc tylko tam się trzymać, do widzenia. Cyk. I pół, widzowie.